Serdecznie na sto dwudziestym piątym już odcinku live'a z Hattricka. Odpaliłem dzisiaj, bo co tam będę się do jutra czekał, jak to jest dramat. Ale to już omówimy. Discord jest włączony, jak ktoś by chciał, to może wbijać. I tak, najważniejszy mecz miała F C Cruciata o utrzymanie się w lidze piątej, ale zremisowała z ostatnim miejscem i to jest dramat. Na dalszą szansę jeszcze zostały trzy kolejki, ale wątpię w to, żeby coś z tego było. Tragedia. Jak się nie utrzymamy, to tak jak mówiłem, sprzedaję zawodników i zobaczymy, co tam dalej będzie. Zadzwonimy do skautów, może mamy tu jakąś fajną niespodziankę, ale raczej nic z tego nie ma. Ani jeden nie przypadł mi do gustu. Tutaj nic z tego nie będzie. I zastanawiałem się nad bronieniem. Jak ten, to sprzedam też od razu tego bramkarza i będziemy wychowywać swoich. Zrobimy modernizację, może spadniemy do siódmej, szóstej ligi i zobaczymy, jak to będzie. Ta piąta liga mnie przerosła, ale przynajmniej raz udało się tam wejść. Jak wiecie, trzy razy grałem w barażach i za trzecim razem wyszło. No, jeszcze byłaby szansa, żeby dogonić, wygrać jeden jakiśkolwiek fuksem mecz, ale, y, szósta drużyna by musiała tego nie dokonać. Wtedy wchodzimy na te szóste miejsce i zagramy w barażach, ale to się wszystko okaże. Juventus trenuje podania. Odpuściłem meczek, gram pięć pięć, pięciu zawo-, dziesięciu zawodników trenuje podania. Obrońcy muszą mieć lepszą formę i później zaatakujemy, bo tutaj też przegraliśmy i na razie jesteśmy w barażach. Zawsze się tu utrzymuję w tych barażach, ale tu nam na razie nie zależy. Mamy swoich wychowanków, dobrego bramkarza i dobrą defensywę. Jak się podania im zrobią, to będziemy grali lepiej z kontry. Dokupimy zawodników i powalczymy. A oni już mają po dwadzieścia pięć dwadzieścia cztery lata, to trzeba będzie się z tym śpieszyć, bo jak prześpię, to będzie kapa. Tutaj mamy osiemnastu zawodników, jednego można wywalić. E, tu jest jakiś chyba bramkarz. Ja defensywę ćwiczymy. Jakiś bramkarz. Podania, defensywa. Kulawy. Kurczę, może by go ktoś wziął. Promujemy go. Szkoda, że jest kopnięty. Porównaj transfer. O, za pięćdziesiąt tysięcy. Defensywa. Chyba żebyśmy mieli lukę treningową tutaj. A to się okaże. Zobaczmy. W sparingach trenowali. Żaden nie gra.
Siedemnastolatek, podania. Ty to ten mi się mniej podoba od tego nowego naszego. Chyba go zastąpi. Ło, tylko on jest kulawy. Kurczaki. Jak się wyleczy, to będę go trenował. Może być w przyszłości dobry. Bramkarz kopnięty. No co wy. Bronienie. A to ten rezerwowy. Dobra, to może nasz główny formę sobie lepszą wyrobi. No i to tak. Jedyny mecz, co będzie później, to wychowankowie. Tu jest dość dobrze, bo mamy drugą pozycję, chyba będzie najwyższa. I teoretycznie są szanse jeszcze na, na pierwszą. Jeszcze cztery kolejki, ale ciężko. Tutaj ten, yy, że tak powiem, przegrał z trzecim miejscem. I jest ciekawie, a my dzisiaj gramy z czwartą pozycją. No tu jest jeden mecz, że może być ciekawie. Jak tam juniorzy dośrodkowania ćwiczą. A kto tam jest najlepszy w tych dośrodkowaniach? Nie, zróbmy to tak. A i jeszcze możemy tu jednego zawodnika pobrać. Mamy ich osiemnastu. O, dośrodkowania. Ciekawe, który już jest. Szósty na osiem. O kurczę, za dwadzieścia jeden dni można go wyciągnąć. Rozgrywanie. No też nawet spoko. Ale w tej Guanie, jak wam pokażę, tam mam talenty. Tam to normalnie przychodzą masowo i za niedługo tego najlepszego będę mógł wyciągać. Ożeż ty, orzeszku. Można trochę podgrywać. Dośrodkowania. No, wszystko na cztery. To nie za bardzo. Kurczę, ten to żadnych perspektyw nie ma. Kiepski, przeciętny. Dobra, tego wywalimy. Chyba że był jakiś starszy. Może być promowany. A ten już ma prawie osiemnaście lat. Dobra, to do ciebie wypadł. Tyle, że ma, jest atletyczny, ale... A tu jak się nie mylę. Dobra, zobaczymy, kogo nam tu rzucą do akcji w juniorach. I to mamy tak, piętnaście, szesnaście, szesnaście lat. Słabe perspektywy, szybki, gra głową. Maksymalnie szóstka. Nic nie za bardzo. Hmm.
Może ten ogólny piątka gra głową. Dać mu szansę, albo w ogóle nie brać pod uwagę. Ile mamy tych zawodników? Mamy ich siedemnastu. Jaka decyzja tu jest? Ciężko. Cokolwiek to coś wysznupać. szesnaście lat. Jakby mieli piętnaście, to jeszcze coś by z tego było. Dobra, zobaczymy tego. Mecze. Sparring już był, ta? Ta, ostatnio grali. Tu za parę tygodni będzie kolejny. Wczytaj. Z poprzedniego. I tak, ten dośrodkowania pięć na sześć, rozgrywanie by mógł walnąć. Ten sześć na osiem. Kurczę, kogo ja tu? Bramkarze ćwiczyłem, czy co? Ha, bramkarzy tu wyciągłem. To dlatego to jest taki przestój. Tutaj dośrodkowania jeszcze nie wiadomo. O, dośrodkowania trójka. Dobra, to ty go zmienisz. Zobaczymy, co ma z dośrodkowań. No i tyle. Za dużo tu nie zrobimy. Mecze. I tu też juniorów zobaczymy. Ile mamy? szesnastu. Tu to można spokojnie brać. I pokażę wam mojego najlepszego zawodnika tutaj w juniorach. Tu jest dużo talentów, ale dzisiaj to nie za bardzo. Tu już nie ma tej notatki, co oni mówią, czy nie? Jest? To chyba później piszę tę notatkę. Muszę sprawdzić, czy są te notatki, co piszę o zawodnikach, czy tylko jest to. No nie wiem, o... nie mam innego, to go biorę. O, tu jeszcze można poczytać. Słaby, słaby. Interesujący. Mhm. I tu trenujemy skuteczność, bo ten nasz już jest wytrenowany, tylko czeka za sześć dni. Muszę pamiętać, żeby go wybrać i będzie trenował już u nas. On już jest na maksa wszystko, tylko defensywa. A defensywę chyba chrzanie, bo tam skuteczność jest. Mają inni do poprawy, a dużo czasu im nie zostało, jak mi się wydaje. Zaraz zobaczmy. Jest tu ktoś coś do odkrycia? Chyba że się mylę. O, skuteczność.
Tutaj też jeszcze jeden do odkrycia. I to byłoby na tyle. Trening, skuteczność, tak. I zobaczmy, czy tam już są wytrenowani. Wczytaj z poprzedniego i tak, tu jest pięć, nie wiadomo ile ma więcej. Tu pięć na siedem, dlatego na maksa trenują. I sześć na siedem. Dlatego ta skuteczność, ten nie wiadomo co ma, ale raczej nikogo nie zmieni. Chyba że damy go tutaj. Może coś mu się odsłoni. No i to byłoby na tyle i za tydzień wyciągamy tą najlepszą gwiazdę naszą. Zobaczę teraz, co tam u was. Szybki rozrzut. Kajtus tak, tutaj odpuścił. Będzie spadek do piątej ligi. A jego inne drużyny. Ta druga liga chyba nadal, no też go przerasta, kurczę. Najgorszy jest sezon Kajtusa. Tylko tu jest, o jest pierwsze, będzie powrót do trzeciej ligi w Tahiti. No to ładnie. Biogaz na razie nie wchodził. Jest drugie miejsce. Oj, remis, ale to chyba z tym najsilniejszym. Kurczę, nieźle. Biogaz, jakbyś to wygrał, to by było ciekawie. Pierwsze miejsce. Ale i tak gratki, jak tak mało grasz. Piast znamy, Oscypek. Jak tam u kuzyna? W tym tygodniu dwa zero dostał od, ale to od lidera. Czwarte miejsce. To są chyba baraże. No to może będzie w barażach. Chyba na pewno. Spoko. O, Waturin. Co tam u Waturina słychać? Tu oszczędza. Tutaj jest pierwsze miejsce. O, niepokonany. Raz ten fajnie wygrał i ma dużą przewagę bramkową. No, jest dobrze. Jest cool. Rwanda. Trzecie miejsce. Ale tu jest zagęszczono punktowo, tylko ten na pierwszym miejscu ma ogromną przewagę. I wychowankowie. To jeszcze ma mecz przed sobą. A jest na piątej pozycji. Awansował. Może znowu wygra? Kurczę, nieźle. Baturin, brawo.
O, Mati chyba, od niego drużyna. dwadzieścia dziewięć ex aequo, ale ma ciekawą końcówkę sezonu. Co tu się stanie, jak to się potoczy? Wilki Poznań, pozdrawiamy. Pierwsze miejsce w siódmej lidze, ładnie, Lemenele drugie w szóstej. Czemu to też ma pecha? Zawsze te drugie, trzecie. No i... ale ma ciekawą końcówkę. No i to tyle. Ja będę kończył. Widzimy się później. Trzymajcie się, jeszcze ustawię mecze e, sparingowe i zobaczymy, jak to dalej nam będzie się toczyło. Serwus, do zobaczenia. Napiszcie, jak wam mija sezon, czy jesteście zadowoleni i czy gracie w ogóle w menadżera piłkarskiego.